Słuchajcie, kilka słów dla tych, którzy zaczynają. Albo to czujecie, albo nie czujecie. Jak poczujecie sprzedaż, to się zakochacie, bo to nie ma rzeczy naprawdę lepszej chyba niż sprzedawanie. Ja akurat kocham sprzedaż naprawdę wiele lat i pamiętajcie, że w takiej sprzedaży, wbrew pozorom, nie chodzi o żadne szczęście. Tu, e, jeśli będziecie dążyć sukcesywnie do celu, rozwijać się, na pewno osiągniecie naprawdę sporo. Wielu ludzi, którzy nie rozumią sprzedaży, myślą, że ktoś jak dobrze sprzedaje, to ma szczęście. Słuchajcie, jeszcze raz, bardzo ważna rzecz. Nie ma żadnego szczęścia i nie ma żadnego pecha. Są przypadki, czasami są pozytywne, czasami negatywne. Ale jeśli dążysz do celu regularnie, yy, cały czas pracujesz nad sobą, efekt na pewno przyjdzie. Efekt na sto procent przyjdzie. Tylko musisz w to uwierzyć. Jeśli, bo tak jak mówią, cuda się zdarzają. Tak, ale cuda się zdarzają ludziom, którzy tylko wierzą w te cuda. Jak uwierzysz w te cuda, to one przyjdą. Jak nie wierzysz, nie przyjdą. Więc mówię, rób swoje, pracuj regularnie, pracuj, przede wszystkim szkól się, wyciągaj zawsze wnioski. Ja jak jechałem ze swoich spotkań, bo ja byłem kiedyś przedstawicielem kilka lat, jak jechałem, to za każdym razem, kiedy jechałem ze spotkania, myślałem sobie nad jednym. Co popełniłem błąd, dlaczego klient nie, dlaczego klient nie podjął decyzji? Nie było tak, że a, akurat ten był taki, ten był taki, ten był taki. Nie. Nie było żadnych wymówek. Zawsze przyjmowałem na zasadzie, to ja coś musiałem zawalić. I za każdym razem próbowałem po prostu za każdym, na każdym spotkaniu być lepszym. I tak w ten sposób dochodzisz do perfekcji, ale nie bój się, do perfekcji jeszcze nikt w życiu nigdy nie doszedł. Także spokojnie, ja to robię dwadzieścia, aż trzydzieści chyba lat i do perfekcji jeszcze mi jest daleko, aczkolwiek pewnie jestem dużo dalej niż ty, ale każdy zaczynał tak samo.